Widzimy w dzisiejszej Ewangelii Jezusa, który przemierza miasta i wsie i odbywa swoją podróż do Jerozolimy. I w tej drodze ktoś stawia mu pytanie: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Jezus odpowiadając mówi: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojący na dworze zacznie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz On wam odpowie: nie wiem, skąd jesteście. Przede wszystkim Jezusowi w dzisiejszej Ewangelii, w dzisiejszych słowach, które kieruje do każdego z nas, chodzi o to, abyśmy my, ludzie XXI wieku, przyzwyczajeni do dobrobytu, mający wszystko dosłownie na wyciągnięcie ręki, nie muszący się za mocno starać czy troszczyć, bo tak naprawdę, trzeba powiedzieć, nie jest źle, jest nawet bardzo dobrze. Nie możemy zapomnieć, co jest najwyższą wartością. Nie możemy zapomnieć, że tutaj jesteśmy tylko na moment, że tutaj jesteśmy na chwilę. I mało tego, ważne jest, żebyśmy nie przywiązywali się do tego, co mamy, żebyśmy porzucili to, co jest światowe, a uzmysłowili to, że mamy należeć do tego, co jest boskie. Nawet jest takie zdanie w Starym Testamencie: bogami jesteście. Ten element boski jest w każdym z nas, to jest nieśmiertelna dusza, ale przede wszystkim nie możemy zapomnieć najważniejszej prawdy, że jesteśmy dziećmi Boga. On jest naszym Ojcem i On otwiera przed nami swój dom i czeka na nas. Ale jeżeli my zapominamy o Panu Bogu, jeżeli Go wypraszamy ze swojej codzienności, jeżeli nie chcemy z Nim żyć, to On zawsze uszanuje naszą decyzję i będzie tak jak w tej Ewangelii: nie wiem, skąd jesteście, bo wy nie chcieliście mnie znać. Nie to, że On nas odrzuca, On ciągle na nas czeka. Bóg jest ciągle czekającym Bogiem. Dlatego też nie odkładajmy naszego zwracania serca ku Chrystusowi. Niech każda minuta, każdy nasz oddech będzie z myślą o Nim. Jest w tradycji wschodniej przepiękna modlitwa, którą nazywamy modlitwą Jezusową, modlitwą nieustanną. To jest właśnie modlitwa, że oddechem i wydechem modlimy się słowami: Jezu, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami, nade mną grzesznikiem. Żyjmy również i tą modlitwą. Niech nasz oddech, każdy oddech i wdech będzie skierowany Chrystusowi. A ja Ci z całego serca błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave Maria.